Wepnij się i żyj!
Pojawienie się automatów na ściankach wspinaczkowych spowodowało niemałe zamieszanie w naszym środowisku. Dały nam dużo, ale niektórym z nas odebrały wszystko. Dotychczas wspinanie z liną odbywało się zawsze z partnerem, co zapewnia możliwość wzajemnej kontroli. Przy solowaniu sytuacja jest odwrotna. Sprawdzenie systemu, który nas zabezpiecza, zależy wyłącznie od nas. Żyjemy w pośpiechu i dużo pracujemy. Jesteśmy obciążeni bodźcami z każdej strony. Nie trudno więc o popełnienie błędu, zwłaszcza gdy trenujemy sami, często z muzyką na uszach i pogrążeni we własnych myślach. Podstawą bezpieczeństwa w każdej aktywności związanej z ryzykiem są czynności przygotowawcze, które można ułożyć w przejrzysty i spójny protokół, który wykonujemy każdorazowo przed rozpoczęciem dalszych działań. Dlatego też, podobnie jak przed rozpoczęciem wspinania z partnerem przeprowadzamy kontrolę wzajemną całego układu asekuracji, powinniśmy to robić szczególnie gdy wspinamy się solo. Proponuję protokół składający się z 5 kroków, którego używamy za każdym razem, gdy mamy intencję wspinania się z automatem. Aby otworzyć karabinek, naciągamy nakrętkę, przekręcamy ją i naciskamy zamek. Następnie natychmiast dopinam karabinek do łącznika uprzęży i sprawdzam, czy zamek jest zabezpieczony. Sprawdzam, czy taśma nie jest skręcona. Jeśli jest, obracam krętlik celem jej odkręcenia. Rozkładam płachtę ostrzegawczą na ziemi, aby była widoczna dla osób pode mną. Ostatni krok wydaje się najważniejszy z perspektywy naszej uwagi. Naciągam taśmę i puszczam ją. Pozwala mi to stwierdzić, czy automat nawija taśmę, ale też czy jestem faktycznie wpięty. Mogę sprawdzić teraz jeszcze raz, czy jestem wpięty poprawnie. Nigdy nie zaczynam wspinaczki, jeśli nie czuję szarpnięcia taśmy w uprzęży. Wielu wypadków można uniknąć. Zalecam, aby każdorazowo przy korzystaniu z automatu sprawdzić, czy jesteśmy wpięci i naciągnąć taśmę, niezależnie od tego, czy wspinamy się raz, czy też w seriach. Wspinanie jest sportem niosącym ze sobą ryzyko, dlatego zobowiązują nas wysokie standardy bezpieczeństwa. Praktycznie nie ma tygodnia, kiedy na którejś ze ścianek nie poprawiamy klientów, gdy korzystają z automatów. Błędy są powszechne i wynikają albo z niewiedzy, albo nieuwagi. Ostrzegam również tych, którzy robią wpinki na krótkiej linie, gdy korzystają z automatów. Wiążcie się zawsze porządnie ósemką, jak gdyby od tej liny zależało wasze życie. W przypadku błędu dopięcia karabinka automatu do pętli z liny w uprzęży nie dojdzie do wypadku. Byle jaki węzeł albo niezabezpieczony skrajny mogą się po prostu rozwiązać. No i niech to będzie pełnowartościowy kawałek liny, a nie jakiś tam repik albo zużyty ścinek.